Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie. Kochani, dzisiaj przychodzę do Was z filmem, który Wam obiecywałam od dawien dawna, a więc z jedynym takim filmem u mnie na kanale, gdzie mogę bezkarnie się powymądrzać, bo będę się wymądrzać na temat tego, jak ja się maluję. Jakby tytuł roboczy tego filmu jest taki, że to są moje triki, które pozwalają mi udać, że maluję się z deczka lepiej niż ma to miejsce faktycznie. Wiele z Was mnie pytało, dlaczego pewne rzeczy w dany sposób wykonuję. No i właśnie w tym filmie, choć zapewne turbo długim filmie, pokażę Wam to po prostu, jak ja się maluję, więc będę no niejako stawać w roli eksperta, no bo wszak kto wie lepiej, jak ja się maluję, niż ja sama, tak? To jest dla mnie, szczerze mówiąc, troszeczkę niekomfortowa sytuacja, ale mam nadzieję, że no jeszcze mnie czeka montaż, że jakoś podołałam. Zapraszam Was gorąco do oglądania, ale jeszcze zanim odpalicie dalszą część filmu, to chciałam powiedzieć jedną rzecz. Zaraz Wam się przybliżę. Jeżeli uważacie, że ten makijaż, zostawmy brwi, że ten makijaż Wam się totalnie nie podoba, że jest beznadziejny, że w ogóle wszystko jest źle, no to z całym szacunkiem, ale nie ma sensu oglądać dalszej części, bo Wasze ciary żenady będą tylko postępować. Ponieważ pseudo uczyć, jak wykonać brzydki makijaż, to musi być dziwne, musicie przyznać, więc zapraszam Was tylko na dalszą część filmu, pod warunkiem, że jesteście po prostu po ludzku ciekawe. Natomiast od razu również chciałabym się obronić, bo tak jak mówię, dla mnie to nie jest do końca komfortowa sytuacja stawiać się w roli eksperta, nawet od własnego makijażu. Jeżeli macie ochotę mi napisać, że wszystko robię źle, a mój makijaż jest beznadziejny, to generalnie możecie sobie darować, bo tak, no. Chyba że Wam jest to do czegoś potrzebne. Dobra, nie przedłużam, zapraszam Was gorąco do oglądania, no i czas na zbliżenie, abyście mogli ocenić, czy faktycznie Was dalsza część filmu interesuje. Tak wygląda makijaż, który wykonałam. Mam wrażenie, że na jednym oku pada większy cień jak na drugim. Zaraz jeszcze weźmiemy aparacik do łapki. I tak wygląda cała moja twarz. Decyzja należy do Was. Mamy dzisiaj przepiękną pogodę, ja mam full energii, mam nadzieję, że to wszystko nam zwiastuje naprawdę miły w odbiorze i fajny film. No i lecimy. I za czym jeszcze cokolwiek zrobię, zanim cokolwiek zrobię, to chciałabym zdefiniować moje oczęta. Są one przede wszystkim małe. Po drugie, mam opadającą powiekę. Kiedy wiele osób słyszy z moich ust, że mam opadającą powiekę, mówi, co ty tam wiesz, ja mam bardziej. Nie neguję, ale u mnie ta powieka faktycznie opada i to jest jednak fakt. Mam małe oczy, dodatkowo ze względu, nie wiem jak to powiedzieć, mam takie przymulone oczy. Nie wiem, czy wiecie, o co mi chodzi, ale na przykład tak też wychodzę na zdjęciach, że jestem taka jakby przyćpana.
Tak niestety jest. W związku z tym, żeby zniwelować to, muszę mieć dobrze zrobione rzęsy i wtedy to oko się otwiera. Dodatkowo mam dosyć płaskie oczy, czyli nie mam tak ładnie zarysowanego tutaj, nie wiem, oka samego w sobie, jak większość profesjonalnych makijażystek, które nagrywają na YouTube. One mają tak pięknie, wiecie, że im to załamanie samo się wyznacza, u mnie zdecydowanie nie. To oko jest tutaj praktycznie płaskie. Zaczynam oczywiście od nałożenia bazy pod cienie i pamiętam doskonale, że bazę pod cienie zaczęłam używać 100 lat temu. Była to baza z Art Deco w słoiczku. Kupowałam ją w Douglasie jeszcze grubo przed tym, jak YouTube w Polsce w ogóle się uruchomił, a tym bardziej kiedy ktoś na ten YouTube nagrywał. I potem już przez wiele lat używając tej bazy, kiedy już jakoś zaczęłam się bardziej interesować makijażem, odkryłam, że mam ogromny problem z blendowaniem cieni. I myślałam, że to jest totalnie moja nieumiejętność, a okazało się, że nieumiejętność to jedno, a baza, która to utrudniała, to drugie. W związku z tym rada, tak, cały film będzie w takiej konwencji trochę wymądrzenia się, więc nie będę tutaj, wiecie, mówić moim zdaniem, moim zdaniem, no po prostu wszystko jest moim zdaniem. Moja rada jest taka, że jeżeli macie totalny problem z blendowaniem się cieni, to ja proponuję zmienić bazę po prostu pod cienie, bo może to być tego kwestia, tak jak miało to miejsce u mnie. Aktualnie używam tej bazy z P. Louise i jestem z niej bardzo zadowolona. Baza ta już w tym momencie nie jest bazą tak drogą, kiedy się tylko pierwszy raz pojawiła u nas w Polsce. Koszt takiej przyjemności to jest 55 zł. Baza będzie turbo wydajna. Mamy 18 miesięcy na jej zużycie i śmiem twierdzić, że ta tuba na 18 miesięcy użytkowania spokojnie nam starczy. W związku z tym myślę, że mogę z całego serca Wam tą bazę polecić. Ja ją mam w kolorze 0,5, jak widzicie, dosyć jasnym. Można dobrać sobie kolor w stosunku do własnych preferencji. Tam ta gama kolorystyczna jest bardzo, bardzo duża. Niegdyś oglądając YouTube pudrowałam sobie całą powiekę, bo tak też mówili, żeby utrwalać bazę, czy to pudrem, czy to jasnym beżowym cieniem. Aż pamiętam, trafiłam na filmik Agnieszki Janoszki, która powiedziała, że ona przestała pudrować bazę albo korektor, który nakłada na powiece i że tak naprawdę, choć ta technika może się wydawać lekko przerażająca, to wcale taka nie jest. I zdecydowanie wtedy lepiej wszystko nam wygląda, nie musimy się męczyć, cień jest od razu na dzień dobry lepiej napigmentowany. I ja zaczęłam tą technikę właśnie pożyczoną od Agnieszki stosować i od tamtej pory już nie wyobrażam sobie w inny sposób po prostu się malować. Nie pudruję bazy i to niezależnie od tego, czy wykonuję makijaż taki jak dzisiaj, czy wykonuję makijaż normalny.
Bez żadnych udziwnień, bez żadnych cut crease'ów i tym podobnych. Serdecznie Wam polecam spróbować, bo myślę, że warto. Mówiłam Wam również chyba przy okazji jakiegoś ostatniego filmu, że uważam, iż bardzo dużą rolę odgrywają pędzle. Że jeżeli mamy dobre kształty pędzli i nauczymy się ich dobierać, to wtedy wszystko idzie nam łatwiej. Mi na przykład, co Wam polecam nieraz, sprawdza się bardzo dobrze taki set pędzli płaskich, syntetycznych z Allegro. Set kosztuje 14 zł, ja je sobie co jakiś czas wymieniam i one są świetne na przykład do błysków. Drugie pędzle, które bardzo dobrze mi się sprawdzają z Allegro, to taki set, gdzie mamy pędzelki do oczu i pędzelki do twarzy. Te są troszeczkę gorzej wykonane, na przykład ten już widać, że się rozkleił, ale też je mam od dłuższego czasu i one mają różne kształty i także bardzo dobrze mi się sprawdzają. Co nie zmienia faktu, że też mam swoje ulubione pędzle z Zoewy, czy też z Jessupa, a nawet z Boho Beauty, ale ten z Boho Beauty dostałam, od razu mówię, bo mi jest po prostu szkoda pieniędzy na pędzle. No dobra, no i słuchajcie, zaczynam. Biorę sobie paletkę Zoewy matową i akurat taki pędzelek z Zoewy, nie? To a propos tego, co mówiłam. Czekajcie, dobra, to wezmę ten z Allegro. I sięgnę sobie najpierw po beżowy cień matowy i zacznę go sobie nakładać powyżej załamania i najeżdżając na powiekę ruchomą. Z tego względu, że będę i tak odcinała cut crease. I cut crease, który ja odcinam, nie ma na celu spektakularnego odcięcia, ani makijażu takiego bardzo, powiedziałabym, teatralnego. Ma na celu wyznaczenie mi obszaru, gdzie mogę, obszaru po prostu mojej ruchomej powieki, gdzie mogę spokojnie sobie nałożyć błyski. Tak mi się dużo łatwiej maluje. Dodatkowo tą metodą mam nałożoną dodatkową warstewkę korektora pod cień, co sprawia, że te cienie dużo bardziej mi się wybijają, są dużo bardziej intensywne, nasycone i nie muszę się martwić w dodatkowe dokładanie cieni. No i widzicie, baza jest niczym nie przypudrowana, faktycznie ta z P. Louise jest pod tym względem no, rewelacyjna, ale na przykład na bazie z Essence także jechałam, kilka ruchów pędzlem i cień już jest nałożony. Jeżeli Was zastanawia na przykład, dlaczego wykonuję najpierw makijaż oka, to historia jest bardzo prosta. Jeszcze będąc na studiach odkryłam, że bardzo często makijaż oka mi nie wychodzi. I wtedy irytowało mnie do granic możliwości zmywanie całej twarzy, więc stwierdziłam, że najpierw maluję oko, bo to może nie wyjść, a podkład zawsze jakoś się nałoży. Potem, kiedy zaczęłam oglądać YouTube, byłam w szoku, że tak wiele dziewczyn maluje najpierw twarz. Faktycznie ona się przydaje dla całokształtu, ale mimo wszystko mówię, kurczę, po co robić te osypki z pudru, żeby żaden cień nam się nie osypał? Ja malując się w ten sposób mam ten komfort, że może tutaj się dziać nie wiadomo co, A ja mam to w nosie. No i czym dłużej oglądałam YouTube, tym się okazało, że właśnie jest wiele osób, również profesjonalnych, które się zajmują profesjonalnie makijażem, które również wychodzą z tego założenia. Więc jakby moja technika okazała się mieć również jakieś uzasadnienie profesjonalne. Teraz chciałabym to cieniowanie wzmocnić. Sięgam po drugą Zoewę i po ten, o, może po ten cieplejszy cień. Nakładam go bardziej tutaj w kącik zewnętrzny. Też jak pewnie zauważyliście, ja w ogóle wychodzę z takiego założenia w życiu, że wszystko robię tak, żeby mi sprawiało frajdę. I udaje mi się to, czyli nie wiem, mówiłam o tym kiedyś przy okazji organizacji ślubu, że tak organizowałam ślub, żeby przede wszystkim wszystko było komfortowe zarówno dla mnie, jak i dla gości. I tak samo jest trochę z makijażem. Ja lubię się malować i ma mi to sprawiać przyjemność. Dlatego nie martwię się pewnymi rzeczami podczas wykonywania, bo wiem, że później mogę je skorygować. I tak jest między innymi i z górną granicą, i z boczną granicą. Ja na razie kształtu oka sobie nie zaznaczam, potem będę go weryfikować i poprawiać. I muszę chyba przestać do Was gadać, bo nie wiem, ile ten film będzie trwał. No i kiedy mam zrobioną taką bardzo niechlujną pandę, mogę przejść do cut crease. Ja uważam, że są dwie istotne rzeczy w cut crease. Nieważne, czy chcemy zrobić to spektakularne cut crease, czy takie właśnie, aby wyznaczyć sobie granice. Uważam, że istotny jest korektor, baza, którą nakładamy, i pędzel. Mi najlepiej sprawdza się taki zdezelowany pędzelek z AliExpress. Próbowałam różnych, ten mi zdaje egzamin najlepiej, jest to pędzel skośny. Ale to jest kwestia bardzo indywidualna. I niegdyś jeszcze stosowałam technikę, którą również podpatrzyłam u Agnieszki, aby nałożyć korektor na środek i odbić. I wszystko jest w porządku, tylko jeżeli mamy bardzo opadającą powiekę, małe oko i taką, a nie inną budowę oka i za mocno się spojrzymy, to nagle się okaże, że to odbicie wypadnie nam tu. Dlatego po kilku wpadkach zrezygnowałam z tego i w tej chwili robię to w ten sposób, że nakładam sobie korektor na łapkę, biorę na pędzelek i tą skośną częścią maluję rybkę. To, co możemy też spierniczyć, to nałożyć za dużo korektora i wykonać niechcący właśnie taki ruch, który spowoduje, że nam coś się odbije, dlatego raczej nie zamykamy, nie podnosimy oczu, kiedy malujemy. Mam nadzieję, że teraz mi to wyjdzie.
Crazy for love, crazy for you know I'm crazy for, crazy for love. You know I'm crazy for, you know I'm crazy for, crazy for love. I've been waiting all my life for someone like you.
Like you. I would watch the days go.
Ostateczny kształt będę weryfikowała, jak zrobię to samo na drugim oku i wtedy będę widziała, czy na jednym i na drugim oku wyszło mi dokładnie tak samo, ponieważ to, co właśnie najłatwiej spierniczyć, kiedy już wszystko inne zrobimy dobrze, no to właśnie kształt. A niestety on będzie później dosyć mocno widoczny, więc no tutaj trzeba się odrobinę postarać. No to skończyłam. Oczywiście ten ostateczny kształt jeszcze można jakoś tam zweryfikować. No i jak widzicie, dojechałam do końca. Zależy mi na tym, żeby dojechać mniej więcej dotąd, dokąd będę nakładała cienie. I teraz to, co robię, to czystym palcem samą tą końcówkę już lekko przyschniętego korektora, którego jest tutaj naprawdę mało. Najpierw jeszcze uklepuję sobie cały ten korektor na powiece, żeby on mi się nie zbierał w tych, nie wiem, załamaniach skóry, ale też żeby nie rozjechać górnej krawędzi. I samą tą końcówkę niejako rozcieram. Kiedyś tego nie robiłam i te makijaże bardziej przypominały drag queen albo artystyczny make-up, zależy jak na to patrzę, nie? Do wszystkiego wiecie. Ale rozcieram sobie samą tą końcówkę. Po co? Po to, żeby nasycenie cieni, które nałożę w kąciku zewnętrznym, było tak samo duże, jak na reszcie powieki. A to zobaczcie, w niczym mi nie będzie przeszkadzało, ponieważ to jest roztarte, tak? I teraz zazwyczaj biorę jasny beżowy cień. Znowu sięgam po paletkę Zoeva Matte, ten taki ciemniejszy. I delikatnie sobie rozcieram tą moją plamę tutaj koloru, obniżając ją minimalnie. I przede wszystkim tutaj ten kącik. Mi się to bardzo nie podoba, a widzę, że wiele osób zostawia właśnie taki tutaj kształt, tak jak nam pędzel sunął i moim zdaniem to wygląda bardzo, bardzo niechlujnie i psuje makijaż, więc na tym punkcie akurat mam obsesję. To, co jeszcze zawsze robię, to biorę cień, najlepiej ten, który tutaj nakładałam, ten jaśniejszy, czyli w tym przypadku ten, i tą samą końcówkę łączenia korektora z górą zacieram, ponieważ tu zawsze mimo wszystko będzie taka krawędź, do której ciemny cień, który będę nakładała w kącik zewnętrzny, może za bardzo przylgnąć. Jak on tam przylgnie, to już później święty Boże nie pomoże. Jeśli chodzi o kąciki zewnętrzne, tutaj stosowałam bardzo różne techniki, jak je wypełniać. Dzisiaj zastosuję tą najnowszą, z której korzystam od jakiegoś czasu. Nałożę sobie ten ciepły cień takim troszeczkę większym ołówkowym pędzelkiem z Jessupa i nakładam go nie w sam kącik zewnętrzny, bo tu będę go przyciemniała, tylko ciut dalej.
No i to jest ta sztuka magika, którą kiedyś Wam opowiadałam, a więc, że cień należy wklepywać, nie rozcierać. I tą metodą mamy pewność, że, znaczy większą pewność, że sobie plam nie narobimy. Wykańczam ten cień, czyli tutaj faktycznie go delikatnie bardziej rozcieram. I mały ołówkowy pędzelek i najciemniejszy cień w moim makijażu, czyli mój ukochany ciemny brązik. On się sypie. I nakładam go w kącik zewnętrzny. I robię to w ten sam sposób. Czyli tutaj go wklepuję. I jak podchodzę wyżej, to już będę go, na razie go po prostu, wiecie, tak umiejscawiam. Podchodzę wyżej, to już nie dokładam sobie cienia na pędzel, tylko tym, co mi zostało. Teraz coś, co mi zawsze pomaga, czyli płaski pędzel, jasny cień i wyznaczam sobie krawędź makijażu. Taśmy mi się osobiście nie sprawdzają, bo żeby miały ręce i nogi, to trzeba jeszcze je odpowiednio przykleić równo, bo jeżeli to zrobimy nierówno, no to w tym momencie jakby wszystko idzie, wiecie, do kosza, a cień sprawia, że ta granica będzie znacznie miększa niż w przypadku taśm. Nie trzeba będzie później się z tym bawić. Ok? No i teraz już widzę, dokąd jeszcze muszę pouzupełniać. Tutaj na przykład widzę, że się kończy, widzicie, w złym miejscu, tu się kończy w dobrym. Więc sobie teraz uzupełniam ten kształt i mogę delikatnie sobie już rozetrzeć tą górną granicę. I sięgam teraz po jasno-złoty cień z Inglota. To jest cień w numerze 45. Ładne takie żółte złoto, po płaski właśnie pędzelek z Allegro. I nakładam go w to miejsce, które mi zostało puste. Pędzelek przez to, że jest płaski, daje mi całkowitą kontrolę nad moim kształtem rybki. No i to, co mi zostało, to zatrzeć granice. Mogę to zrobić albo tym samym kolorem, albo jaśniejszym. Ja się decyduję na jaśniejszy, a więc na ten.
Someone like you, like you.
I ponieważ w dzisiejszym makijażu będę nakładała turbopigment, to zrobię to wtedy zawsze, szybciej, że tak powiem, pracuję nad tą górną granicą, więc już ją sobie zacznę wstępnie rozcierać. Znowu jasnym, beżowym cieniem, ale nie tym najjaśniejszym. To też różnie jakby bywa.
No i turbopigment. Mi najlepiej się turbopigmenty aktualnie nakłada płaskim pędzlem na jakiś cień. I powiem Wam, że to mi się ostatnio najlepiej sprawdza. Znaczy nie, ja Was okłamuję, bo to nie są turbopigmenty. Co to jest? To są jakieś te, no wiecie, ta formuła z kalendarza i sięgam po mojego faworyta, a więc po puszka. Okruszka. Potem tym ciepłym brązem delikatnie zacieram. Okidoki. I tak to wygląda. Dalej ta końcówka oka wiadomo, że wygląda dosyć mocno. No i teraz będziemy chcieli przykleić sztuczne rzęsy. Rzęsy, których używam, to jest Demi Wispy. Podczas zdejmowania rzęs one czasem jakby się układają tak, że nie są równej długości. Więc przyklejam sobie jedne rzęsy do drugich i ucinam sobie końcówkę tych rzęs, ponieważ one są dla mnie za długie. I tak, ja przyklejam rzęsy na niewytuszowane swoje. Dlaczego? Dlatego, że jeżeli coś mi nie wyjdzie, to wtedy mam bez problemu możliwość korekty. Jeżeli bym przykleiła na wytuszowane, to muszę je dobrze zespolić. Jeżeli mi nie wyjdzie przyklejanie moich sztucznych i zdejmę, to te moje będą już jedną wielką sklejką, to się potem nie połączy i to będzie wyglądało nieestetycznie. Poza tym preferuję bardziej znowu naturalny efekt sztucznych rzęs, na tyle oczywiście, na ile możemy o tym mówić, niż taki spektakularny. Sięgam po klej Duo. Mi akurat kupiłam nowy, ale lepiej mi się sprawdza ten stary, bo on już jest taki fest gęsty. I w czasie jak ten klej sobie przesycha, to ja jeszcze je sobie, wiecie co robię, doginam. Rzęsy przyklejone, klej wysechł, podkręciłam je zalotką, rzęsy jeszcze nie były tuszowane i tą metodą, mam nadzieję, że to zobaczycie, moje rzęsy, nie widać tych moich rzęs od sztucznych. Oczywiście tak, tutaj powinny te sztuczne rzęsy pojechać odrobinę dalej. Wiem, nie wyszło. Trzeba też uważać przy takim podkręcaniu, żeby nie odkleić sobie rzęs, a jeśli to zrobimy, no to natychmiast to poprawić. I to, co teraz robię, to tuszuję rzęsy. Jedne i drugie. Bez problemu później tusz da się usunąć, więc przy pomocy płynu micelarnego ze sztucznych rzęs to im naprawdę nie zaszkodzi. Biorę tusz z Eveline i tuszuję od dołu. I teraz wytuszuję jeszcze rzęsy od góry. Jeżeli widzę taką potrzebę, to je później jeszcze podkręcę zalotką wytuszowane. Oczywiście tego nie robimy, bo można sobie połamać swoje rzęsy lub je wyrwać. Czyli ja to robię na własną odpowiedzialność, ale nie polecam, tak? Podkład nałożony, korektor nałożony i moim tutaj trikiem, który Wam sprzedaję tak naprawdę od dawien dawna, jest nałożenie kółeczka z Kobo, które mi potem pomoże łatwiej nałożyć bronzer bezplamowo. Sięgam po te dwa brązy i aplikuję w miejscach, gdzie bym zaaplikowała bronzer, oczywiście plus minus.
Rozcieram tą częścią, którą nakładałam podkład, a więc tam jeszcze troszeczkę tego podkładu jest. Tak, aby to kobo mi się tutaj idealnie rozprowadziło. I mimo że teoretycznie go nie widać, to jednak ono tam jest i daje już taki lekki cień. Teraz niezależnie od tego, czy zrobię z siebie matrioszkę, czy nie, zawsze wracam do gąbki i tą częścią, którą nakładałam puder, przyklepuję sobie rozświetlacz, róż, bronzer, zdejmując trochę na ich intensywności. W zależności od tego, co potrzebuję, to albo dłużej klepię, albo krócej. Chodzi głównie o to, żeby to się mi, wiecie co zrobiło, wkomponowało w twarz. Jeżeli jest taka potrzeba, to później jeszcze dokładam tych produktów. I na tym etapie robię brwi i dopiero wracam do poprawy górnej granicy. Czasem robię to wcześniej. Możemy właściwie to zrobić teraz wcześniej. Wam, że beznadziejnie się tak gada. Normalnie zawsze mówię, zawsze tego unikam. Strasznie dziwne to jest uczucie, kiedy się człowiek tak wymądrza. Bo od razu ma w głowie, wiecie, 1000 komentarzy, robisz to źle. Beznadziejne uczucie, naprawdę. No i tutaj moim ulubionym trikiem jest ten cudny pędzelek z Zoewy. To jest numer 224, który jest taki miotełkowy i pięknie zostawia sam z siebie po prostu mgiełkę koloru, więc sięgam po ten jasny cień i sobie tutaj poprawiam. No i zasadniczo możemy zrobić dolną powiekę. Na końcu robię brwi. I jeśli chodzi o dolną powiekę, to nie będę Wam pokazywała, choć miałam to kiedyś zrobić, ale dlaczego ja nie mogę malować za mocno dolnej powieki? Bo moje oczy, przez to, że mają taki kształt, bez kreski wyciągniętej, robią się takimi kółeczkami i bardzo to nieładnie wygląda, więc u mnie ta dolna powieka nie może być za mocno roztarta z racji po prostu budowy mojego oka. I kij z tym, że tak się niby powinno robić, jak u mnie to po prostu wygląda źle. No niemniej jednak zaczynam od tego najciemniejszego cienia i od tego, co mi zostało na pędzlu. Następnie biorę malutki pędzelek, najlepiej do ust, teraz go nie widzę, więc niech będzie ołówkowy. I nakładam ten cień z Inglota, ten złoty. I teraz wracam do ciepłego brązu. Ach, miałam dołożyć coś niebieskiego. Kurde, zapomniałam. Czy ja w ogóle mam niebieskie cienie? Zapomniałam, że miałam dodać niebieski akcent, więc sięgnę po cień Porter. Nie wiem, czy było to najlepsze rozwiązanie. No, może nie jest takie złe. Choć należało mi to zrobić zamiast tego złota.
No i tak, kochani, wygląda efekt końcowy. Oczywiście ta jedna rzęsa mnie denerwuje, ale powiem Wam, że jak one mnie tak denerwują, to ja sobie potem siedzę i sobie przyciskam tak długo, <laughs> aż uzyskam interesujący, znaczy satysfakcjonujący mnie efekt. Wam się przybliżam, tutaj troszeczkę nam cień chyba pada. Mi się przynajmniej wydaje. No, tak to wygląda. Ciekawa jestem, jak to wygląda na Waszych odbiornikach, bo u mnie w lusterku wygląda to naprawdę ładnie. Ale wiadomo, to też jest kwestia gustu. To są wszystkie moje pseudotriki, czy jakieś takie... Nie, Jezu, widzicie to? W ogóle na tym oku pada inaczej cień i wyglądam, jakbym tu miała takie... <laughs> Ojej. Dobra, zaraz przestawię aparat. Także ciekawa jestem, czy Wy też malujecie się w podobny sposób? Przede wszystkim, czy Was do czegoś przekonałam? Czy uważacie, że to w ogóle jest porażka jakby ludzkości, bo niepotrzebnie. Znaczy, no po prostu ciekawa jestem Waszego zdania na temat tego filmu. Ja Wam serdecznie dziękuję za oglądanie, zapraszam Was rzecz jasna do kolejnych. Trzymajcie się, czekam na Wasze komentarze, pamiętajcie o łapce w górę, pamiętajcie o subskrypcji. Dzięki serdeczne, do zobaczenia. Buziaczki, pa pa!